Yo, siemanko, jest... No dobra, już się wysłowić, nie wiem. Yo, siemanko, ja jestem duchgory, a jest ze mną dzisiaj nowy duopartner Niko. W sumie, nie wiem, jaki masz. No, Niko powiedzmy. No, wiesz, że mój były duopartner, którego miałam w siódmym, ósmym sezonie, to też miał na imię Niko. Takie XD. No, także... No. To nie jest spot odcinka, szukam tylko, bo to już jest nieaktualne, muszę to potem zmienić, bo ten, no i... No, tylko po prostu znalazłem na Discordzie, bo pisał Niko, no i potem... Ej, a masz Mintiaxa z ciekawości?
Nie.
A słodziaka?
Nie wiem, chyba nie. Znaczy miałem kupić, ale nie kupiłem.
Dobra, ja mam szybkie ze dwóch.
Okej. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Ej, ja muszę kończyć, siema, żartuję. Nie no, bym nie kończył.
Kończy?
Nie żartuję, tylko takie... Bo...
Jezu, jak już się przestraszyłem, że skończy się, miałem załamkę.
Już miałeś takie spocone majtki, nie?
Ej, ten właśnie. Zobaczcie sobie coś na odcinku. Jak ciebie nie było.
Co? Co?
Zobacz sobie coś na odcinku, jak ciebie nie było. Zobaczcie sobie, co się stało.
Aha.
A nic złego, coś fajnego. Dalej nagrywasz?
No?
Dobra, to wejdzie, super.
Nie wiem, mi to obojętne.
Możemy polecieć na zalew.
No dobra.
Dobra.
To gdzie?
To jest arenka, nie?
No to dawaj tu.
Gdzie?
Na zalew.
Na ten domek?
Nie wiem.
Na ten budynek? Możemy teraz na ten... Okej. Niebieska mgła. Ale możemy... Dawaj może na te dwa. To są wolne. Chyba. Tak, są wolne, to daj może na ten dwa. No, ja polecę na ten niebieski, chcę na żółty poleć, jak chcesz. No, chcesz poleć, gdzie chcesz? O, RPG. No, RPG. Nie wiem, czy się cieszysz, czy płakać.
No z jednej strony cieszyć, jakbyś dropnął teraz drugą fajną rzecz.
Znaczy, bo pistolecik jeszcze mi się nie chce brać, wolę zginąć niż brać pistolet. Tylko pistoletu jest tylko 10% szans, że kogoś wezmę. Dobra.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem.
Mam potkę. Mhm. No, zapraszam mnie właśnie ten Niko. Ale nie dołączam. Coś ja już z nim długo nie jestem. Ale strefa.
Mam dla ciebie SSG w sensie PMA do oddania. A chcesz AWP?
Mogę wziąć. Pompa by mi się jakaś przydała.
To tutaj masz. Oj, czekaj, o to tu masz. O Jezu, czekaj, to tu. O, tu masz jeszcze... Masz markery?
Mhm.
Taki dużego.
Ale, typy.
Skąd?
Leży. 2L, 2L.
Brawo.
<laughs> Nie no.
Ej, przy choince! Dostał 100! Pod choinki dostał 100.
Pompa miał. Aug.
Pod choinki dostał 100.
Pog.
Tu jest. Tu jest. 100, 100, o Jezu.
<laughs> Potka.
A!
Ma białe.
Ej, brawo. Zepsułem strasznie. Mogę tę wolną, czy chcesz?
Mhm, możesz.
Dziękuję. Mały kewik. Sobie siorbnę.
Weź dwa.
No. Auk zadziałał.
No, przez ścianę, ale na serio, przez ścianę.
Nie, to akurat było lepiej. Bo zniszczyło, bo to ma trzy strzały.
No w sumie możliwe. No ale to takie jak Life of Hack.
Tak, ej, kierujesz mnie. To fair.
Zrobiliśmy na razie dwa fragi. Znaczy ja.
Ty dwa. Tak, jest tak skromnie mówiąc.
A, no i jakby coś testowaliśmy się już wzajemnie, tylko po prostu jak zawsze nie chciało mi się tego wrzucać. W sensie mam to sklipowane. Musicie robić 15 łapek, żebym to wrzucił. Tak nie robi Niko.
Ej, tutaj masz pompę.
Ja stakuję małe.
Okej, tu masz pompę. Wolną jak chcesz.
A ty wypiłeś te małe podziemne, co zaznaczyłem ci wtedy tam?
Nie.
A, to pójdę zaraz po nie.
Wypiłem dużego, bo był typem. A mam to pytanie, czy masz rakiety?
Mam rakiety. I to dużo.
Dziękuję bardzo.
Zawsze, gdy mam typów i daleko strefa, nic nie chce mi się zbierać matsu.
Dobra, już. Dobra. 30.
Teraz do strefki.
Dobra. O, mogę wziąć apteczkę. No, do strefy przydałoby się. Ja mam tylko jedną apteczkę, więc...
Ja mam 15 bandaży, także leżymy na luzie.
A, to wyluzujemy, na luzie, na luzie.
Ja biorę najdy.
Nejdy? Spoko, spoko. No chłopie, mam 8 rakiet, to bombarding będzie.
Polecimy sobie tym.
Nejdy i rakiet.
Wodą.
Motorówką?
Nie, wodą, wodą, bo jest pod prąd.
A motorówką też nie będzie.
Ja wolę wodą jakoś.
Znaczy motorówką szybciej na pewno.
No, nie wiem, jak tam chcesz. I dla mnie, ale łatwiej dostać lasera.
Bo tam jest, wiesz, tam jest spadek w dół, nie? Nie wiadomo, czy tam zabudowali. Nie, nie, właśnie nie ma tu.
No.
Dawaj, może łódką szybciej będzie. Na 100% już nie obije wtedy, a tak nas obije. Na 100%.
Dobra, to idę.
Okej, to jak ciebie nie ma, to jeszcze mogę połowić szybko. Zrobię sobie jakąś siorbo i sobie wypiję szybko. Jezu, jak siorbo nie poszła.
Bo nie poszła.
Poczekaj, sekundę, tylko zrobię.
Dobra, ja wezmę.
Fajnie.
Dobra, płyniemy.
Połóż się.
Jak złowisz, to płyniemy.
Siorbo mam. Szybko. Dobra.
Jak to nic.
Czemu?
Ale to zepsute.
Dobra.
Ile tu łowisk jest jacie? To ja też wezmę wędkę na szybko.
Ja szybko chcę łowić jedną siorbo. No ale wiesz, no rzucam tylko ryby te.
Snajpa. I trzy małe jeszcze. Bo tu była heavy skrzynka.
I teraz wezmę.
Ja mam 6 małych. Dobra, łowię szybko.
O, snajperka. Dobra, ty łów, ja idę szybko po ten lód. Dobra, ty nie bierzesz snajper.
Zostaw tą pompę. No to jakie to zepsute. Dobra, płyńmy.
To gdzie jest ta motorówka, idę po nią. O Jezu, i nas obije. A tu są dwa płaszczaki, weźmiesz je? Nie masz na co.
Nie mam, ja mam.
A, masz dwa płaszczaki? Dobra, to daj, wbijaj do motorówki.
No.
I wbijaj. Siorbo.
Ciorbo!
Daj, mogę wypić, bo nie mam chyba.
No masz.
Dziękuję. O Jezu, nie mam full, co prawda, ale już HP. Dobra. Umiesz jeździć?
To się źle skończy. Na konsoli się ciężko jeździ, no ale...
Słucham.
A ja rybkę będę musiał zjeść.
Ja mogę jechać. Dobra, to daj, ja będę...
Na pompę się łatwiej.
Ej, chcesz jedną rybkę?
Jakby jedziemy do strefy.
I tam jest ognisko, aha, no to w ogniskiem.
O,
Łowiska, ja łowię.
no połów, można zrobić od razu. To zrobię.
Amo.
Złapię jednego płaszczaka. Typy po tam.
To broń, broń mnie.
To trzeba ci zabudować. Skocz. Nie skocz. Możesz połączyć.
Do strefy trzeba zaraz.
Motorówka ze strefy.
O kurde. Bijemy, bijemy ich.
No.
Minus 4 po kewie. Nie no, nie po kewie.
Minus 31.
Co on mi dał? No i się leczą.
1 minus 31. Nie, jeden strzela do mnie, ale nie wiem, czy bardzo. 1 ma 0.
Ja ci idę pomóc, bo ja zmaściłem, ja jestem na dole.
No nie mam ani go zabija, ani mam masy. Zabiłbym to, jakbym miał masę. Zabiłbym, jakbym miał masę.
Jeden ma biała, ta elfka ma białe.
Został, leży.
Nice. Leżą, nice. Pokczam.
Pomógł.
Pogu.
Okej.
Ej, do strefy, do strefy!
Luźno. Luźno. Dobra.
Ale zobacz, jaka strefa. Dobra, ja płynę. Ej, dawaj motorówkę.
Okej. Masz ryb.
Ja mam dwie rybki, ja ci dam w strefie.
Dobra, to jest motorówka, chodź.
Nie, popłyń, ja po drugiej stronie mi, popłyń tam po drugą.
No chodź, chodź, chodź. Motorówka. Dobra.
Czekaj, idę, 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 idę.
Dobra, trochę mnie obija, ale zdążymy zrobić.
Płyń, płyń. No nie, co jest?
Okej, dawaj, dawaj.
Ej, masz jakieś leczenie HP dla siebie?
Nie.
A.
Nie.
To będzie, mam dwie rybki jakby co.
Ale luźno, my przystygniemy strefę.
No co jest? Ej, patrz, klikam przeładuj i wysiada mi.
Co ty robisz? To nic. To nie klikaj lepiej.
Ej, zdążymy? Bo ty tak za mocno nie masz.
Tak. Nie.
Łódka przed nami.
Dobra.
Dostał 30.
Wolę płynąć tędy. Wolę płynąć tędy, bo chcę, wiesz, bezpieczeństwo.
Nie tak. No w sumie. Ja mam 300 drewna.
Żeby było bezpiecznie. Najbardziej, że ja mam około 1000 na 3. Ale widzę tą motorówkę i... No nie mam w ogóle HP. Mam 3.
No to ci dam ci. Albo poleć na prezent, w okolicy prezent. Dobra, ja już wysiadam.
Wezmę.
Masz rybkę.
Chodź do domku. O, nie, chodź do domku mi daj, w domku mi daj, bo się zbierz, to tak nie będzie. Najbezpieczniej. Albo nie, chodź do strefy. W strefie można się zaboksować, mam 500 metalu. Zaboksujemy. Chodź.
Albo do krzaka, do krzaka, do krzaka.
Typy. Boku. Nie, niebezpiecznie. Chodź tu. RPG nas zniszczy. Chodź tu i chodź do tego. Chodź, chodź, chodź tu. Dosmiewał? No. Masz ammo do pompy? Mam 9.
Mhm, ale ja mam dużo ammo.
Ile?
100 ponad. Nie, nie wiem. Czekaj, ja laseruję.
A ja mam... Ile masz ammo do M-ki? Ile masz ammo... Nie, nie chcę.
Oni w strefie są.
Ile masz ammo do M-ki?
Ale masz połowę.
Nie, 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 nie trzeba połowy.
Ale ja mam dużo.
Nie, nie.
Ma białe. Ma białe.
Dobra. Okej. Ale to ty sobie na dół lepiej radzisz niż na chwilę ostatnim strzałem.
Tu jest. Białe ma. Ma białe, leży, leży, knock, knock.
Brawo! Ten to był po lewej, co go zabudowywałem
No, ja idę po ich lód. Tam jest jego lód.
Tam, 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 tam.
O nie.
Dostał jeden.
Ja mam białe.
Jeden zabity.
Ja mam fest lowa.
Jednego zabiłem. A mam drugiego.
No też, pomocy. Podmienia mi. Halo.
Zabity.
Nice, pokczam. Ja muszę zjeść. Zobacz, ile ja mam HP.
Spoko, chcesz kewy?
Nie, ja mam 6. Nie, czekaj. Chodź do strefy. O nie.
Wszedłem do strefy, nie dobrze. Dobrze, podnieśli. Ile masz matki potrzebujesz?
Nie, ja mam full wszystkiego, ty?
Ja też,
Jak ja mam lód dobry. Ja mam wszystko fioletowe z broni. Ale ja mam low HP.
Ja mam fioletowe, zielone, złote i niebieskie. Ja mam wszystkie kolory, oprócz szarego. Serio. Fioletowy, zielony, złoty, niebieski, zielony.
I takie nie nagrywa się, aby tak pierwszy win siadł, to by było pogchamp. A ile masz fragów?
Ja 3. <laughs> Ile masz ammo do pompy?
No to ja mam 4. Dużo. Ja mam wszystkiego ponad 200. Chcesz?
3, ja mam 140, więc nie chcę. Ja mam wszystko, mam max. Ile masz do awki? Ja mam 120, ja mam 229.
Apteka by się przydała. Co? Czego?
Przydałyby się najlepiej dwie apteki. A bandaż po lewej typy.
No.
Typy z lewej.
Nie nawalaj. O ja!
Leży?
Jaką bułę sprzedałeś?
Nie, nie było w głowę.
Drugi.
Ale on sam był. Dobra, czekaj, ja go walnę z awki. Mi się uda, bo ja tak z awki to jest normalne.
Nie walniesz.
W miarę mnie.
Ale chłop miał lód słaby. Typy tu.
Dostał.
Typy tu.
29. Dostał 29.
Pomocy.
Idę. Buduj bok, buduj se bok, buduj se bok.
Pomocy. Mam go na blisko. Ktoś ma biały chyba.
Fightować się z nim, czy go skolapsować RPG-iem jak dziecko? Jak dziecko. No nie wiem.
Leży.
Brawo.
I to rycerz.
Krew. Brawo.
Czekaj. Uważaj, wychodź, wychodź.
O, lepsza pompa. Najdę, czekaj. Dojechał mnie na blisko. A, jeszcze góra, a.
Ej, wejdź, gdzie ty jesteś. Chodź do mnie, boksuj się.
Dobra. No to chodź,
Dobra, ja mam 3 rybki. Sierp, nie sierp, tylko zwykłe. Takie... Czekaj.
Ej. Na górze jest typ. Chodź, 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 chowaj się gdzieś na głowie.
Masz ammo do RPG, masz. Pa. Pa.
A dobra, weź resztę, mi jedną daj. Dojeżdżamy?
Nie, dobra.
A, nie, chowaj się, chowam się.
Buduj.
No dobra, chodź do strefy jak może.
Ja schodzę.
Tak jest. Chodź, ja tu mam boksa. Chodź, mam dwóch typów. Dwóch.
Jeden leży.
8 HP mam.
Leży.
Brawo, ja mam 8 HP, daj jakiś. A, plecy dostałem. Trudno. Dobra.
Leży.
Ja plecy dostałem.
Ale dostaję teraz.
No nie podniesiesz mnie już, nie?
No nie.
Ojejku, bo plecy dostałem, nie wiedziałem, zapomniałem w sensie, że on jest, nie? Ale ty żyjesz?
No nie, ty mnie oglądasz. Jest źle.
Czemu?
No bo ja jestem poczciwym.
No właśnie widzę, 6 fragów, a 4. Właśnie widzę, jakim babciwym jesteś. Jesteś ilość dobry jest.
Widzisz, jak ja słabo edytuję?
Czasem dobrze to jest, dobrze.
Co jest?
O, ale
Chłopie, co za spama dali mi.
A nie, dobra graba, dobra graba, bardzo dobra.
Ja wyszłam o wiele na plus. Dobra, widzowie, no to było na tyle.
No, ja też.
Bardzo dobrym duopartnerem. A no.
Także zginąłem, no.
<laughs> Także zginąłem. No. No dobra, widzowie, masz jakiś kanał, żeby wypromować?
Ale dobra.
W sensie, no.
Nie.
No dobra.
Nie, nie.
No to ja się z wami żegnam. Był ze mną Niko. Siemano.
Ja mam.
Pozdrowy.